Gonna swing from the chandelier.
のリビングレジェンドビクトル・ニキフォロフ。
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Sprawię, że staniesz płomieniem.
おい。
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Ty wyznaczasz w modzie trend, tyś bogiem wszystkich fryzur jest. On boski nasz, On boski nasz.
Boski jestem! Boski jestem!
Ty żartujesz!
Talk nerdy to me. Talk nerdy to me.
Rozłożył ręce, chyba tego chce. I jego oczy mówią leć.
I thought to myself, what the fuck, what the fuck?